Dzień dobry, w tym filmie zdradzę Ci kilka sekretów, co zrobić z tak mizerną pelargonią, żeby była gęsta, obsypana kwiatem, żeby kwitła aż do mrozów, a wszyscy sąsiedzi nam jej pozazdrościli. Oglądaj dalej, najlepiej do końca. Dziękuję sponsorowi tego odcinka, firmie Twój Ogród. Jest to marka, która wspomaga nas w uprawie roślin domowych, ogrodowych, balkonowych, ale również pomaga nam uprawiać ekologiczne ogródki ziołowe i warzywne. Dziękuję. Po pierwsze, doniczka powinna być duża, mieć dziurki od odpływu, żeby nadmiar wody miał gdzie odpłynąć, żeby rośliny nam nie gniły. Na dno doniczki sypiemy warstwę drenującą, żeby woda też nie kumulowała się na dnie doniczki, co może powodować również podgniwanie roślin. Dzięki temu, że na dno nasypiemy keramzyt, to oprócz tego, że zapewnimy dobry odpływ wody, to donica będzie lżejsza i łatwiej będzie nam nią manewrować po tarasie czy balkonie. Pelargonie potrzebują dosyć dużo miejsca. Sadźmy je w doniczkach, które mają minimum osiemnaście centymetrów wysokości i na jedną roślinę przyjmuje się, żeby doniczka miała średnicę około dwudziestu centymetrów. Nie posadzę pelargonii w tym koszu, tylko wykorzystamy go do czegoś innego w kolejnych filmach. To, co wsypiemy do donicy i w czym posadzimy rośliny, jest kluczem do sukcesu w uprawie pelargonii. Nie sadźmy pelargonii w ziemi uniwersalnej, która głównie składa się z torfu, ponieważ torf ma te właściwości, że jak przeschnie, to się kurczy, a jak się kurczy, to rozrywa najdrobniejsze i najważniejsze korzenie pelargonii, te korzenie włośnikowe. Używajmy podłoży, które zawierają w sobie perlit, czyli te białe kulki. One nam zapewniają dobre napowietrzenie podłoża i szybsze odprowadzenie nadmiaru wody. Używajmy również podłoży bogatych, zasobnych w składniki odżywcze oraz takich, które zawierają w sobie takie komponenty, które chłoną wilgoć i powoli ją oddają do korzeni, co przy upalnych latach jest ważne. Gdy posadzimy pelargonie, możemy je wzmocnić, podlać takimi kwasami humusowymi, które rozpuszczamy w pięciolitrowych baniaczkach, konewkach. Gdy sadzimy pelargonie, starajmy się nie naruszać ich systemu korzeniowego. Sadzimy je na taką samą głębokość, jak rosły w doniczkach szkółkarskich. W tej donicy zmieszczę dwie sadzonki, pelargonię rabatową oraz pelargonię bluszczolistną, która będzie zwisała z donicy. Gdy posadzimy, to oczyszczamy z połamanych liści, kwiatostanów, uszkodzonych liści, ale również rośliny przycinamy, żeby się rozkrzewiały i wytwarzały więcej kwiatostanów. Takie cięcie wykonujmy w ciepły, słoneczny dzień, żeby rany po cięciu szybko nam zaschły, co zabezpieczy rośliny przed infekcjami. Niestety po przycięciu pelargonia nie będzie wyglądała zbyt urodziwie, ale nam się odwdzięczy gęstą budową i wytwarzaniem większej ilości pąków kwiatowych. Po dwóch tygodniach możemy zacząć nawożenie i to jest bardzo ważne w uprawie tych roślin, ponieważ są dosyć żarłoczne i wymagają dokarmiania. I do tego po dwóch tygodniach, jak już się ukorzenią, możemy zacząć stosować nawozy dla roślin kwitnących. Gdy stosujemy nawozy długodziałające, to pamiętajmy o tym, że jak przyjdzie ciepłe, upalne lato, to tego typu nawozy szybciej się rozkładają i przestają działać. Dlatego ja Ci polecam stosować nawozy płynne, które dodajemy do konewki, do wody i stosujemy jako nawóz płynny do podlewania co dwa tygodnie. Pelargonie takim nawozem podlewamy co dwa tygodnie i im zupełnie to wystarczy. Będą wytwarzały piękne, zielone i wybarwione liście, jeżeli taką odmianę posadziliśmy, i będą wytwarzały dużo pąków kwiatowych.
Podlewanie. Podlewajmy wodą o temperaturze powietrza. Nie podlewajmy wodą zimną, ponieważ rośliny będą żółkłe. Będą żółkłe liście pelargonii. Dodatkowo, gdy podlewamy rośliny za zimną wodą, to rośliny przeżywają stres, przez to są bardziej podatne na choroby i szkodniki. Pelargonie podlewajmy rano i wczesnym popołudniem. Starajmy się roślin nie podlewać na noc, ponieważ mokre podłoże może sprzyjać podgniwaniu roślin i chorobom grzybowym. Pelargonie podlewajmy wtedy, kiedy wierzchnia warstwa ziemi przeschnie, a w głębi doniczki wyczujemy lekką wilgoć. Nie dopuszczajmy do tego, żeby w doniczce było błotko, żeby ziemia była zbyt wilgotna, ponieważ zaczną nam gnić i zaczną również wdawać się choroby grzybowe. Gdy pelargonia zaczyna przekwitać, to oczyszczajmy ją z tych suchych kwiatostanów, żeby nie zawiązywała nasion, żeby po prostu nie traciła na to energii, a miała energię na wytwarzanie nowych pąków kwiatowych. Są odmiany, które same się oczyszczają, bardzo łatwo odpadają przekwitnięte kwiatostany, ale jeżeli widzisz, że Twoja roślina, Twoja odmiana niestety tego nie robi, no to warto obrywać kwiatostany. Jeżeli chcesz uprawiać pomidory w donicach, na balkonie czy tarasie, to zapraszam Cię do filmu, który tutaj się wyświetla, ale będzie również podlinkowany w opisie. Jeżeli dotrwaliście do końca, to pozostawcie po sobie znak w postaci komentarza o treści pelargonia. Niech Wasze rośliny rosną pięknie i zdrowo, kwitną obficie, niech Was cieszą. Dobrej pogody! Pozdrawiam.